Się pasie jak krowa.
Mam takie instynkt macierzyński od jakiegoś czasu, że
Cała farma.
<laughs> Siema, Rysiu, nie?
Sądzić? Heju. Jedziemy zaraz z Sewerami do babci z bratem. I odbiorę w końcu tą paczkę. To w ogóle mój cel tej podróży. <laughs> Mój brat jedzie się spotkać z kolegą, a ja odbiorę paczkę i spędzę z babcią czas i w ogóle z rodziną. Kiedy, wy, kiedy ja byłam u babci? Tydzień temu? Czy nie wiem, ale już mi się tęskni. Więc ubieram się i jedziemy. Już jesteśmy u babci, przed chwilą przyjechaliśmy. I jest rodzina, więc jak pojadą, to otworzymy razem paczkę. Patrzcie, jak słoneczko świeci. Ja to po prostu uwielbiam być. Pięknie jest. Dobra, robimy unboxing u babci. Patrzcie, jak ona jest wielka. Otwieramy ją. Wyświetlam jej jakoś. Trochę się, się musiałam posiłować, żeby to otworzyć. Jest tu taka kartka. I pisze: cześć, serdecznie dziękujemy za udział w zabawie. Jest nam szalenie miło, że zwyciężyłeś w konkursie. Gratulujemy i podsyłamy zapas batoników Corny. Niech umilą każdą chwilę i dodadzą energii. Pozdrawiamy ciepło i te... No i imię, nazwisko i ten, tego menadżera czegoś tam. I patrzcie, ile tego jest. Takie. Pudło wielkie. Pisze, tu jest ile? Yy, chyba nie pisze, ile jest w środku. Nie wiem. Ale to jest jakieś chocolate salted caramel, czyli czekolada, strony karmel. Takie pudło. dwadzieścia cztery jest w środku. Było. O kurde, <laughs> ładnie tego. To są czekoladowe. Cztery pudła takie. Matko, ja tylko jadła tyle, że peanut chocolate, czyli to takie masło, czeko-, masło orzechowe. I biała czekolada. <laughs> Cztery takie pudła, w jednym jest po dwadzieścia cztery sztuki. Zaraz idę do rodziny i sobie wybieram, które chcą, patrzcie. O matko. Dobra. Chciałam wam to pokazać, ale nie pokażę, no ale dobra, tu są dwa. I tu dwa. Masakra, ile tego dostałam. Widzicie? Myślę, że czekoladowe to najszybciej pójdą. Masakra, ile tego jest, ale fajnie. Będziemy to jeść. Wstałam przed chwilą. Jedziemy zaraz do fryzjera. Sprawdziliśmy tak późno, że w sumie nic nie nagrywałam. Jeszcze gdzieś to było koło północy, a mój brat jeszcze wymyślił, że będzie gotował na szczęście.
Powiedziałam mu, żeby tego nie robił i robi, będzie robił to dzisiaj, ale weźcie. O dwunastej w nocy chciał wczoraj gotować, więc na szczęście udało się go do tego pomysłu wziąć, żeby tego nie robił. I zaraz idziemy do fryzjera, on będzie szedł tam pierwszy raz, ciekawe jak mu zrobi tą fryzurę, czy będzie zadowolony, bo on jeździ do miasta, a tutaj to pierwszy raz się pójdzie. Jakaś babcia mu zrobi taką fryzurę, to będzie po prostu niewyzięty chyba, tak myślę. Nie no, mam nadzieję, że mu nie zepsuje tych włosów, bo jakbym mu zepsuła, to sama bym nie chciała.
Przyszłam po stadninę, dawno nie byłam u zwierząt. I czekajcie, byliśmy u tego... O, się patrzą. Daniela. E, byliśmy u tego fryzjera przed południem i kazał, że o trzynastej jest otwartej. Pojechaliśmy drugi raz później o trzynastej. I ja nie myślałam, że to tak na wsi, w sumie no też mieszkałam na wsi, ale aż takich kolejek nie było. Przyszliśmy, to była taka kolejka, jakieś na farbowanie było tyle pań, że, że nie załatwiliśmy dzisiaj tego, nie, no nie, nie ostrzegły go dzisiaj, więc dopiero musimy w piątek, na piątek ma, czegoś tak jest tu mówione, więc nie wiem, co z tego będzie. Ale są piękne te Daniela. Są Daniela. Gdzieś tu były psy, a teraz nie wiem, co się z nimi stało. Ale jest tak strasznie gorąco, że masakra, że to, że, że musieliśmy jeździć te, te, te dwa razy. Się patrzą, śpią. Są bambiki, patrzcie. Leżą tam. <laughs> Myrda ogonem nawet jeden. Nie wiem, jak wam to pokazać, czy tam będziecie widzieć to. Ale wie, w ogóle jutro jest jakiś w Rzeszowie. Koniec tutaj. Yy, jakiś koncert taki, to już ja to wiedziałam, że taki coś jest, ale nigdy się na tym nie byliśmy, że jakiś koncert psa widzę, aż dawno to psów nie było. Koncert jednego serca, coś w tym stylu, takie jakby, takie duchowe, takie jakby nie, takie koncerty, nie wiem jak to nazwać, no takie duchowe, nie? No i nie wiem, czy tam nie pojedziemy. O, ale piękny koń tu się patrzy, kucyk tu stoi. I nie wiem, czy pojedziemy jutro rodziny, więc nie wiem, czy one będą chciały jednak gdzieś jeździć, czy zostać w domu. Nie wiem, a pojechać bym pojechała. Myślę, że to też zależy trochę ode mnie, czy ja będę chciała, bo jak nie będę chciała, to wiadomo, że nie pojadę i nie zostawię mnie. Są zajce. Czego kucyka tak daleko wzięli? Idziemy zobaczyć inne zwierzęta. Tu co chwilę małe kuski widzę. Słyszycie to? A tu jakiś siedzi. Ja kocham zwierzęta. Siema, byku. <laughs> Ile ich tu stoi? Patrzcie, są malutkie kozy. Jeszcze lama siedzi. Ona to w ogóle wygląda jakaś taka chora, taka jakby coś, jakby coś, coś ćpała. Jest osioł. Cała farma. Nowy źrebaczek chyba się urodził, bo takiego się nie widziałam. Taki ładny, brązowy sobie biega przed tą swoją matką pewnie, nie? I biega koło niej, jak teraz tak jakby w kółku, jakby się uczy. Kiedyś widziałam innego źrebaczka, to sobie biegał normalnie przez przeszkodę za matką. A ten sobie w kółku tak na takim tym specjalnym chodzi. Właśnie się nad wodę. Miałam wyjście, albo pójść z nim nad wodę, albo pójść z nim do lasu, więc wybrałam jednak wodę. Czyż było, że idę do lasu, ale tak mi było gorąco, jak wyszłam. Teraz w końcu skończyliśmy w wodzie. I sobie pyła.
Wiecie, co się okazało? Że ten koncert, co jutro ma być, będzie to taka dziewczyna, dziewczyna kobieta, no ale płeć żeńska, nie? Którą też słucham jej piosenki, więc jak się uda, to będzie fajnie, bo nie wiadomo w sumie, czy jak wyjdzie, czy jedziemy na ten koncert, czy idziemy do rodziny po drugiej <laughs> stronie rzeki, bo one tam mają sobie takie jakby taką przyczepę kamperową i one tam taki mają po prostu swój plac i, i tam się jakieś ognisko czy coś zrobi. Ja wolałabym ten koncert, nie? Jak, będzie, jak jedziemy na koncert, to czy jak pojedziemy na koncert, to pojadę, a jak idą tam, to ja nie idę, bo mi się nie chce. Po prostu ja... Za dużo ludzi tam będzie, będzie nas dwadzieścia, jak nie więcej osób, jeśli cała rodzina znowu podjeżdża, jeszcze jakieś znajomi mają być, to nie wiem, że będzie mi się chciało. <laughs> Siema Rysiu, nie? Rysiu szczęśliwy, chyba lepsza woda, nie? Idziemy tam daleko, gdzie ostatnio, więc zobaczymy, co będzie jutro. Chyba że oni pójdą do rodziny, a ja pojadę ze starszym bratem tam na ten koncert. Nie wiem, zobaczymy. Bo pojechałabym, serio. Ej, no nie kop tak! <laughs> No nienormalny jakiś ty. No i znowu cały będzie z błota, ja oczywiście też. No tragedia z nim po prostu. No i co ty robisz? No patrz. Wariacie. Pływasz? Ostatnio wam nie mówiłam, ja ostatnio byłam z mamą, to musiałam go ratować. Wzięłam go za obrożę i go ratowałam. Musiałam się wrócić specjalnie na głębszą wodę, sama, bo się jeszcze zmoczyłam i musiałam go ratować, bo płynął w miejscu i go prąd rwał. No i znowu krzaczory idzie oczywiście. Jak ja pójdę dalej, to przyjdzie. A tak to jestem za blisko tego, za blisko brzegu, to łazi po krzaczorach zamiast do wody. Ale kamyczka ci rzucę, to polecisz, nie? Riko? Kamyczek? <laughs> Haha, no wiadomo. I leć, szybko, dawaj kamyczka. Ale jest cieplutka. Jeszcze o tej godzinie chyba nie byłam nad wodą. Dawaj kamyka, szybko. Bo gdzieś po siedemnastej jest tak fajnie cieplutko. Dawaj kamyka. Szybko, szukaj go. Szukaj. Szukaj kamyczka. <laughs> Ale ty jesteś happy. Cały mokry, no ale fajnie. Patrzcie, jak on się denerwuje, bo mu kamyczków nie rzucam. <laughs> Kamyczek? Kamyczka ci mam rzucić? <laughs> Się pasie jak krowa. No ja zje jeszcze. Ale podobno to zwierzęta takie jedzą, żeby oczyścić się. Dobra. No, on jest po prostu wariat. Jak mlaszcze jeszcze.
Wróciliśmy niedawno do domu. Przyszłam w butach i wracałam już na boso, a z tym psem to <laughs> tragedia była wracać na boso, bo musiałam biec prawie po tych kamykach. W ogóle jaka ona sceneria za mną, nie? Ładnie, takie drzewa. W ogóle ostatnio byliśmy, w ogóle, w ogóle. Byliśmy ostatnio w Pepco, nie? I tam są takie piękne ciuszki dla dzieci, że masakra. I nie tylko w Pepco, wiadomo, jakiś tam e, w Sinsayu, widziałam na stronie Sinsaya, czy tam w Smyku, tylko że akurat do Smyka to tam nie chodzę. Kiedy ja byłam w Smyku.
Dawno temu. I że takie były w Pepco piękne ciuszki, że masakra. Ja w ogóle jakoś mam takie instynkt macierzyński już od jakiegoś czasu, że, <laughs> że masakra. I mi się takie ciuszki, te wszystkie takie dzieci dla, dla moich dzieci podobają. A w ogóle ja dzieci lubię, nie? Ale te, te ciuszki dla dzieci to są po prostu masakra, takie śliczne. Moja mama to samo, no ale moja mama ma dzieci, a ja dziecka nie mam i po prostu taki mam instynkt macierzyński od jakiegoś czasu, że masakra. Taki baby fever, jak to się mówi, ale baby fever to jest bardziej jak się chce się do dziecka. Ja nie, że chcę, bo ja... Długa droga przede mną, żeby mieć dziecko. Ale, ale po prostu mam takie właśnie taki instynkt macierzyński i po prostu takie coś, że mi się tak podobają takie dla dzieci takie ubranka, że masakra. Takie są śliczne, że kiedyś takiego czegoś nie było. Czyli jak ja byłam, to już raczej były, nie? No ale ileś tam lat wstecz w sumie jeszcze na świecie nie było. A teraz są takie śliczne ubranka w sklepach. W bazarze, jakie są te takie starsze, jak widziałam, jak teraz ludzie ubierają dzieci, takie są piękne, że jak moja siostra urodzi, to będzie po prostu wtedy, to będzie kupowanie. Ona to będzie na pewno fajnie ubierać dzieci. Już ja, dziecko, ja już to wiem. Naprawdę. Idę teraz coś oglądać chyba na YouTubie. Rodzina pojechała, zostałam sama z bratem. Wróciłam niedawno z psem. I nie mam planów, co teraz robić, więc idę chyba sobie YouTube'a oglądać, a jutro będzie... Ciekawe, co jutro się będzie działo. I jutro będę nowego vloga zaczynać, a tego już skończę. <clears throat> Tamten będzie taki typowo urodzinowy. Nie widzicie tego, ale jest piękny zachód słońca zachodzi. Więc ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się yy, we wtorek. Chyba tak? Chyba tak, tak mi się wydaje. Albo w sobotę. Teraz widzicie ten film w sobotę, a następny z urodzin będzie we wtorek. Tak właśnie będzie. Więc dziękuję wam za oglądanie i za to, że jesteście, za to, że oglądacie. I widzimy się w następnym filmie. Bajo, do zobaczonka.